Na całym świecie pojawiają się tajemnicze dźwięki i nikt nie jest w stanie odpowiedzieć na pytanie, skąd się biorą. Teorii jest wiele, a większość z nich zebrał w swoim materiale Paweł Naruszewicz.
Można by uznać, że to internetowy żart, gdyby nie fakt, że zjawisko jest globalne.
To ten Kijów to zapoczątkował wszystko.
Pierwsze nagrania pochodzą z sierpnia ubiegłego roku z Kijowa i Baku w Azerbejdżanie. Tam wzbudziły zainteresowanie.
Naukowcy stwierdzili, że, że te dźwięki mogą pochodzić z jądra Ziemi.
Kiedy sieć została zalana kolejnymi nagraniami, sprawę zaczęły opisywać media.
The strange sounds.
A w niektórych zakątkach świata zainteresowały się nią oficjalne władze.
Rząd Malezji się na tym na poważnie zajął. Prosi obywateli swojego kraju nie tylko, żeby przysyłać nagrania.
Dźwięki rejestrowano niemal na całym świecie, w obu Amerykach, Europie, Azji i Australii. Co ciekawe, nie nagrywano ich w Afryce. Nie brakuje natomiast nagrań z Polski. Ich autorzy przed kamerami nie chcą przyznać, że słyszą głosy i w sumie trudno im się dziwić. Piszą za to na forach i w mailach do redakcji.
Od kilku tygodni pojawiają się one w centrum Bytomia. W nocy spać w ogóle nie idzie.
Duży procent filmików na YouTubie to ściema, ale jestem pewna, że to, co słyszałam, nie pochodziło od zwykłego samolotu i było niestandardowe.
W sieci mnożą się teorie. Jedni podejrzewają początek przebiegunowania Ziemi, inni słyszą tu dźwięk apokaliptycznych trąb. Naukowcy ostrożnie wiążą zjawisko z dużą aktywnością Słońca, które bombarduje Ziemię cząsteczkami i energią.
Niektórzy ludzie twierdzili, że podczas zórz polarnych, wtedy mamy burzę geomagnetyczną na Ziemi, słychać jakieś dźwięki, ale to też nie jest potwierdzone w żaden sposób naukowo.
Zdarza się, że podobne dźwięki pojawiają się przy okazji dużych i płytkich trzęsień ziemi. Ale ostatnio takich nie było. Hałas mogą też powodować przesuwające się masy lodu.
W odróżnieniu od zwykłych trzęsień ziemi bardzo trudno jest powiedzieć, skąd one pochodzą. One nie mają, nie mają takiego wyraźnie wyznaczonego, oznaczonego początku ani końca.
Spójnej i przekonującej teorii wciąż brak. A pytania wciąż rozbrzmiewają. Trudno się dziwić, że wraz z nadchodzącym dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku zainteresowanie niewyjaśnionymi zjawiskami rośnie. Kiedy nauka nie zna odpowiedzi, do głosu dochodzi wyobraźnia, a ta każdemu podpowiada co innego. Dla wydarzeń Paweł Naruszewicz, Polsat News.